Zginął przez po prostu przestępstwo. Dziękujemy Wam bardzo jeszcze za to, że się tutaj zebraliście i pokazujecie, że pamiętamy o nich. I wszystkich ten marsz jest organizowany przede wszystkim również w imieniu innych, którzy zostali śmiertelnie pobici przez funkcjonariuszy policji.
Co jest, halo, halo, co jest bardzo ważne, to ten marsz oczywiście jest dla Pawła, ale ten marsz jest również dla wszystkich tych, którzy byli pobici, dla tych, którzy byli zamordowani przez policję, dla tych, którzy będą pobici przez policję. Bo niestety to są bardzo częste zjawiska. To nie jest tak, że to są jak wyjątkowa sytuacja. Policja swojej władzy nadużywa bardzo, ale to bardzo często. Przy wszelkich swoich interwencjach. Robią to po prostu z pełną jakby świadomością i robią to dlatego, ponieważ nam zrobili na ulicach kamery, nam zrobili w miejscach pracy kamery, ale na komisariatach już tych kamer nie ma. Tam, gdzie biją i przesłuchują ludzi, tam tych kamer nie ma. W sukach kamer nie ma. Robią po prostu sobie co chcą, a potem koledzy i koleżanki z prokuratury zamiatają te sprawy pod dywan. I to my jesteśmy oskarżeni o napaść na policjanta.
Dajcie, ja coś powiem o własnych przeżyciach. Ja byłem pobity przez bandziorów.
To przy komendzie, teraz?
Przed komisariatem.
Przed komisariatem właśnie, tak?
Tam to już nie powiem, bo tam jest tyle bandziorstwa, że szkoda w ogóle gadać.
I jesteśmy tu dzisiaj, aby zaprotestować przeciwko brutalności i bezkarności policji. Niech władze naszego kraju usłyszą społeczne oburzenie, nie tylko na policyjne samosądy, ale również na wszelkie próby zamiatania ich pod dywan. Dotychczasowe działania prokuratury badającej okoliczności śmierci Pawła uważamy za skandaliczne, mające na celu zatuszowanie sprawy oraz wprowadzenie w błąd opinii publicznej. Domagamy się natychmiastowego zawieszenia policjantów, którzy według świadków brutalnie pobili Pawła w trakcie zatrzymania. Udostępnienia zapisów z monitoringu z komisariatu przy ulicy Białej, skąd umierającego Pawła przewieziono do szpitala. Rzetelnego i uczciwego informowania opinii publicznej o przebiegu śledztwa, przeniesionego właśnie do prokuratury rejonowej w Kartuzach. Podkreślamy, że jest to pokojowa demonstracja. Prosimy uczestników o spokojne zachowanie i nieuleganie jakimkolwiek prowokacjom. Ponadto prosimy o powstrzymanie się od manifestowania swoich poglądów politycznych czy przynależności do konkretnych organizacji. Dość kłamstw! Nie zgadzamy się na bezkarność policjantów, która jest dla nich zachętą do kolejnych aktów przemocy. Nie zaprzestaniemy protestów aż do wyjaśnienia wszystkich okoliczności śmierci Pawła.
No niech idzie ten, co poprzedni. Łukasz, znasz trasę dobrze?
Jeszcze raz wszystkich witam zgromadzonych. Pozwoliłem sobie napisać to, co chcę powiedzieć, bo czasami emocje, a mamy tutaj emocje, mogą puścić mi jakieś słowa, powiem, których nie będę chciał powiedzieć. Dlatego pozwoliłem sobie przygotować pewien tekst na temat tego, co tu się wydarzyło. I tego, co się dzieje w tym, nie tylko w tym kraju, jak policja jest brutalna i jak po prostu często nas katuje. Niestety bicie i znęcanie się nad zatrzymanymi to zbyt częste praktyki tak dawniej, jak i dziś. Jedno jest pewne, nie żyje kolejny człowiek. Zatrzymaliśmy się właśnie tutaj, bo to tutaj swój początek ma tragedia Pawła i jego rodziny. Nie wiemy, dlaczego Paweł się znalazł w tym miejscu i co tutaj robił, a dokładnie co chciał zrobić. Nie dowiemy się tego, bo Paweł nie może się bronić. Nie dowiemy się tego, bo Paweł nie dostał i nie dostanie adwokata.
2 lata temu zastrzelili też kolegę sąsiada.
Nie dowiemy się tego, bo Paweł odszedł od nas przy pomocy stróżów prawa. Z relacji świadków wiemy, że Paweł był już bity tutaj na miejscu podczas nieudolnego zatrzymania przez policję. Nie wiemy, co działo się na komisariacie, gdzie został zabrany. Nie wiemy, nie dowiemy się, co tam się stało, bo policja nie nagrywa swoich interwencji. Policja nie musi mieć kamer w swoich sukach. Policja nie musi mieć kamer podczas przesłuchań i w celach zatrzymań.
Policja wobec tego również nie ma jak się bronić. Tymczasem zwykle sprawy są zamiatane pod dywan, ponieważ koleżanki, jak mówiłem wcześniej, koledzy z prokuratury, obojętnie czy to jest prokuratura gdańska, czy przenieśli kawałeczek dalej, to są dalej koleżanki, koledzy
Człowieku, a co oni tu robią w takim razie? Co oni tu robią?
tego samego systemu niesprawiedliwości.
Boże! Co oni tu robią? Co oni tu robią? Ci policjanci?
Prosimy o spokój!
Co?
Napluj na nich!
Kucnę sobie.
Co oni robią?
Jednak zwykle policyjna brutalność wchodzi płazem, bo koleżanki i koledzy z tego samego aparatu stróżów prawa, jak mówiłem wcześniej, zamiatają sprawę pod dywan. Ostatecznie dowiadujemy się, że to pobicie przez policjantów napadł na funkcjonariuszy. Kiedy ktoś umiera, czytamy, że nastąpiła niewydolność krążenia i oddychania, czyli dostajemy bana. Dostajemy skutek towarzyszący każdej śmierci, a nie przyczyna zgonu. Jak już wspominałem, w relacji świadków policjanci już w tym miejscu bili Pawła. Bili Pawła nawet wtedy, gdy już był skuty. Potem zabrali go na komisariat i ślad się urywał. Wiemy, że Paweł był pod wpływem alkoholu i mógł nie wiedzieć, co się dzieje i co robi. Jednak tak wielu, tak łatwo przez gardło i przez klawiaturę przechodzi, że tu miało miejsce włamanie. A Paweł był bandziorem. Paweł był człowiekiem. Nieistotne, co tu robił i nawet gdyby złamał prawo, to nie ma prawa na to, aby dokonywać samosądu. Ma prawo do osądzenia. Dlaczego Paweł od razu z interwencji nie trafił wobec tego do Izby Wytrzeźwień, aby dojść do siebie i odpowiedzieć za swoje czyny? Dlaczego, skoro Paweł był tak zmasakrowany, jak widział po śmierci go ojciec, nie trafił od razu z interwencji do szpitala? Może został zmasakrowany właśnie na komisariacie. Koniec z bezkarności policji. Nie odpuścimy i nie zapomnimy.
Można zapalić tutaj parę zniczy, resztę oczywiście na Białej, tam gdzie według nas najprawdopodobniej zginął. I proszę, jeżeli to możliwe, dalej w ciszy przejdziemy pod komisariat.
Zaraz wychodzimy.
A za co
Cholera nie skoczyła z okna, bo ona myśli, że ma spadochron.